Coś pysznego. No witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj robimy tanią, dobrą szamę. Będą placki ziemniaczane z twarogiem, ze szpinakiem, nieco sera sałatkowego. Wszystko to stworzy nam naprawdę konkretny posiłek z bardzo dobrymi makrosami. Składniki dobrane tak, żeby dostać ładne proporcje. Dawno nie było nic z ziemniakami, a jak wiecie, ziemniak naprawdę rewelacyjne źródło węglowodanów, niedocenione przez wielu. Do tego twaróg, wszystko tanio, smacznie, jak to na kanale, konkretnie, szybko, prosto. Zaczynamy. No to składniki. Macie teraz przed sobą wszystkie składniki, które są potrzebne na 4 placki. Takie dwie solidne porcje. Przede wszystkim ziemniaki. Tutaj jest 400 gramów już wcześniej ugotowanych ziemniaków, lekko osolona woda. To już zimne, mogą być dwudniowe. Ziemniaki połączymy z mąką 150 gramów, jedno jajko, trochę przypraw, wiadomo, to są składniki na ciasto. No i do środka farsz. Farsz twarogowo-serowo-szpinakowy, kostka chudego twarogu, 100 gramów półtłustego sera sałatkowo-kanapkowego typu feta. Tutaj mam pół paczki mrożonego szpinaku, to jest mniej więcej 220 gramów mrożonego, rozdrobnionego. Jedna średnia cebula, 3 ząbki czosnku, z przypraw to będzie majeranek, oprócz soli, pieprzu, no i oliwa, na której przesmażymy delikatnie cebulę z czosnkiem i szpinakiem. Jak widzicie, niewiele tego jest, a będzie naprawdę przepysznie, odżywczo. Łapcie wszystkie składniki, róbcie screenshota, zapisujcie i zaczynamy. Pierwsze co zrobimy, to przygotujemy cebulę z czosnkiem i szpinakiem, przesmażymy na oliwie. W tym czasie, jeśli nie mieliście wcześniej ugotowanych, przygotowanych ziemniaków, możecie właśnie gotować ziemniaki. Cebulę po prostu obieramy, kroimy w drobną kostkę. Mogę czosnek od razu obrać. Wycisnę bezpośrednio na patelnię z praski. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o krojenie, o używanie noża. Resztę będziemy po prostu tylko mieszać. Przejdźmy na patelnię. Rozgrzewamy. I na niej oliwa 20 ml. I na patelnię cebula. I przesmażamy cebulę do zeszklenia. Niech się porządnie zeszkli. Do miękkości, żeby nie była taka wyczuwalna w naszych plackach. No ładnie, gdy już tak cebulka W połowie swojej drogi dorzucam czosnek. 3 ząbki czosnku przez praskę bezpośrednio na patelnię. O tak. Czosnek z cebulą to będzie dosłownie chwila, minuta, dwie i od razu można dodawać majeranek. Tak. Niech się podgrzewa, zaktywujemy aromaty. Czosnek delikatnie przysmażyliśmy, z cebulą stracił swoją surowość. Dorzucam mrożony szpinak. Delikatnie go też przysmażymy, przede wszystkim, żeby wyparowała woda. I teraz pod przykryciem będziemy go rozmrażać. Gdy tylko się dobrze rozmrozi, pozwolimy wodzie wyparować. Dobra, rozmrożone. Myślę, że można teraz jeszcze nieco doprawić. Świeżo mielonym pieprzem. Tak, sól oczywiście. No i jeszcze świeża gałeczka. Trochę gałki. No fajnie, wody już prawie nie ma. Przemieszam jeszcze i na chwilę zostawię. Ok, no i słuchajcie, parę minut rozmrożonego szpinaku bez pokrywki. To już jest to. Z cebulką, z czosnkiem. Wyłączam. Niech spokojnie dalej na gorącej patelni sobie odparowywuje, stygnie i lecimy przyrządzać resztę. Szpinak mamy gotowy, więc dokończmy już cały nasz farsz. Tutaj twaróg, cała kostka chudego twarogu. Ser sałatkowo-kanapkowy, półtłusty, on tam ma mniej więcej 12 gramów tłuszczu na stówę. No i od razu porządnie wymieszajmy. Może póki jestem podczas mieszania, to trochę zmielonego czarnego pieprzu. Soli na razie nie dodaję, bo już wiem, że na słoność ser jest ok. No to można dodawać od razu wcześniej przygotowany szpinak. Dokładnie mieszamy całość. Sprawdźmy, czy coś doprawić. Jest ok. Na słoność jest ok. Dobrze doprawione. Odłóżmy więc. Poczeka, aby załadować do placków ziemniaczanych. No to ziemniaki albo ugniatacie ręcznie jakimś młotkiem, albo przez praskę. Dorzucamy od razu mąkę, no i jedno jajko. No i tak samo do ciasta nieco soli. Tak samo pieprz czarny zmielony do smaku. I jeśli macie, taka szczypta ziela angielskiego zmielonego, fajny smaczek do ziemniaków doda. No i mieszamy dokładnie. Będzie Wam się mocno do rąk kleić, ale to nie szkodzi. Później jak będziemy formować kotleciki, będziemy podsypywać mąką. Ważniejsze jest, żeby tych ziemniaków było w stosunku do mąki dużo więcej. No i elegancko. Bardzo fajne ciasto, ziemniaczane. Dobra. Ok.
490, niech będzie po 120. Wiadomo, w misce reszta trochę zostanie. Niech będzie 130 ten pierwszy. I od razu na mąkę, mocno się klei, więc o, tak, formujemy koło. Można nawet kwadrat, jak kto woli. No i rozpłaszczamy pomału, delikatnie, obracając co jakiś czas. Dobra, to już będziemy mieć taką powierzchnię, gdzie można nakładać farsz. Wtedy te końcówki obrzeża ciasta możemy spłaszczyć, bo one będą się łączyć na górze. Więc żeby tam nie było za grube ciasto w tym miejscu. I ładujemy pierwszą część farszu i zamykamy całość. Tak jak Wam mówiłem, te obrzeża można trochę spłaszczyć. O, no i super. Ciasto jest na tyle klejące się, elastyczne, że tutaj je łączymy palcami. Zacieramy krawędzie z każdej strony. I mamy pierwsze gotowe. Od razu po zrobieniu kotleta, przez to, że ciasto jest tak klejące, wykładam na patelnię, dlatego najlepiej już przygotować. Na minimalnym płomieniu, niech się nagrzewa. Delikatnie film olejowy. Płomień na minimum, żeby placek poczekał na kolegę drugiego. I tą stroną, gdzie zamykaliśmy do dołu na patelni. Niech tam się właśnie łączy i zamyka. I zamknięciem do dołu na patelnię. I mamy dwa. Dobra, na dwa jest miejsce. Ok, co teraz robię? Średni płomień, żeby ciasto, placki obrobiły się w całej swojej objętości. Po 2 minutach na patelni, gdzie tam delikatnie już jest ciasto przysmażone, dolewam nieco wody na patelnię. O, tyle w zupełności wystarczy. I przykrywam przykrywką. I tak kilka minut trzymam pod przykryciem z niewielką ilością wody, żeby ta para właśnie obrobiła mi ciasto. O. Placki nam nieco wchłonęły tej wody, tej pary. Dobrze. Dobra, no i odwracamy je, gdy tylko uznamy, że dół już mamy ładnie przyrumieniony. Jak tam? O, ten już jest fajny. Pyk. O, bardzo ładny. I już bez przykrycia, niech ta druga strona się ładnie przyrumieni. Zostawiam na 2-3 minuty. No i jak? O kurczę. Dobrze. Można wykładać.
O. A ten już jest gotowy do jedzenia tutaj z tej strony. Przepyszne. O, je się to naprawdę świetnie. I na zimno, bardzo dobre, gdy wystygnie jeszcze bardziej stężeje, więc będzie łatwiejsze złapać w rękę i gryźć. Świetny farsz. Słuchajcie, co tu dużo mówić. Próbujcie, róbcie. Ja Wam podaję makrosy na jednego. Na jednego takiego placka. U mnie dwa placki to porcja. Bardzo fajne. Wtedy makro wychodzi. Łapa w górę, komu się podobało, piszcie komentarze. My widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!